Jest nam niezmiernie miło, że rynek detailingowy zaczyna nas dostrzegać. Tym razem dystrybutor kosmetyków firmy Hyper, serdeczny, miły, sympatyczny Dawid z Bydgoszczy zostawił nam oto takowy zestaw. Postaramy się sprawdzić wszystkie kosmetyki po kolei i dać znać na naszym profilu na Instagramie i może na YouTubie. Są też 3 tyramiki, tak więc chwilę trwa i bierzemy się do testów, do roboty. Możecie u nas zostawić auto i zajmiemy się nim jak należy, tak jak tą emeczką. A więc serdecznie zapraszamy. Bierzemy się już do testów.